Siemanko, z tej strony Dawidos, witam was w kolejnym odcinku serii Road to One Million Coins. Jak pewnie zauważyliście, Balotelli pojawił się u mnie w składzie, kupiłem go za piętnaście i pół tysiaka, całkiem przystępna cena. I za chwilkę będziemy mogli obejrzeć go w akcji. Tutaj skład mojego kolejnego przeciwnika, Tevez, Balej, Walcott, kogo tu jeszcze mamy, Clichy, Czech, Walker, całkiem przyzwoity skład, bardzo mocny, jeżeli chodzi o atak. No i mamy minutę dziewiętnastą. Ja jestem przy piłce, próbuję atakować mojego przeciwnika. Tutaj Lennon widzi w środku Balotelliego, który markując strzał mija obrońcę, oddaje potężny strzał w, w róg bramki i Czech musiał skapitulować. Mamy jeden zero dla mnie. I dosłownie chwilę później Oscar przytomnie do Balotelliego, ale jeszcze lepiej zachował się przy odbiorze piłki, a Balotelli umieszcza piłkę po raz drugi w bramce. Prowadzę już dwa do zera. Tutaj troszeczkę emocje puściły u mnie. Mówię dwa zero, spokojnie teraz atakować i czekać na swoje szanse. Tutaj gościu źle wybija piłkę po wznowieniu. Balotelli tam kilka zwodów, widzi wbiegającego w pole karne Lennona, który mocno dośrodkowuje w środek pola karnego, a Oscar stał tam, gdzie powinien i dobija rywala, który, jak widzimy tutaj zaraz po chwili przytomnie spierdoli z meczu. Proszę, gościu ucieka. Przestraszył się. Dla mnie trzy zero, trzy punkty i czterysta dziewięćdziesiąt jeden monet. Balotelli oczywiście zawodnikiem meczu. I siedem punktów w tabeli, na tabeli. U mnie tutaj w lidze drugiej. Brakuje nam mi punkcika, żeby się utrzymać. A tak wyglądał skład mojego kolejnego przeciwnika, tym razem Serie A. Tutaj mamy też kilku dobrych zawodników. Mexes, Lucio w obronie mamy. Co tutaj jeszcze jest? Milito w ataku, Klose, Rossi. Całkiem przyzwoity skład, bym powiedział. Nie najgorszy. Także przejdźmy sobie tutaj do skrótów. Już mamy moją pierwszą akcję. Pierwsza minuta meczu. Tutaj Oscar trzymany, no i za koszulkę przez Lucio i sędzia dyktuje rzut wolny. Oczywiście Arteta wykonawcą tego rzutu wolnego. Tutaj jeszcze jest żółta kartka za przybliżanie się muru. No i chwilę później Arteta mierzy, uderza i piłka w bramce. Bardzo ładny strzał, jeden zero. Lepiej tego meczu rozpocząć nie mogłem.
Teraz mamy już minutę dwudziestą czwartą, gościu atakuje. Tutaj De Gea przytomnie w bramce. I proszę patrzeć, jakie podanie Oscara do Balotelliego. Balotelli mija jeszcze tutaj bramkarza i do pustej bramki strzela na dwa do zera. Czyli jak widać, Balotelli opłacił mi się, już tutaj mamy jego drugi mecz i jak na razie trzy bramki, całkiem przyzwoicie. I już minuta czterdziesta, ponownie atakuje mój przeciwnik. Tutaj Klose przy piłce do Rossiego, Rossi do Milito, Milito się zamieszał, stracił piłę, Sessegnon przytomnie do Oscara. I Oscar znowu widzi wychodzącego na pozycję Balotelliego. Balotelli technicznym strzałem po ziemi podwyższa wynik na trzy zero i wpisuje się po raz kolejny oczywiście na listę strzelców. Już ma cztery bramki u mnie w dwóch meczach, całkiem przyzwoity wynik. I tu mamy kolejną moją kontrę. Balotelli tutaj w walce siłowej z Mexesem wywalczył tą piłkę ostatecznie. Przeprowadza tam jakieś zwody, zwody, chuja mu z tego wyszło, w sumie wywalczył rzut z autu. I tutaj Richardson do Sessegnon, Sessegnon wbiega w pole karne, widzi Balotelliego na środku, podaje do niego, a ten od razu z pierwszej piłki na cztery zero i ustrzela hat-tricka i ma pięć bramek w dwóch meczach, całkiem przyzwoicie. Tutaj zaraz po wznowieniu gry przeciwnik zaatakował, podał do Palacio, który został w przerwie meczu bodajże zmieniony. No i który, jak widać, zrobił mnie troszeczkę w ciula. Minął mi dwóch obrońców, no i zdobył bramkę kontaktową trzy jeden. Tutaj przeciwnik ponownie przeprowadza akcję, atak pozycyjny. Milito ponownie gubi piłkę. Arteta z Lennonem, Lennon. Mały rajdzik na prawej stronie boiska, minął tam obrońcę, wrzucił i Arteta bez problemów do pustej bramki na pięć do jeden, pięć do jednego podwyższa wynik. Tutaj mamy jeszcze moją ostatnią akcję w końcówce, niestety nie udało się i gościu mnie kontruje. Rossi przy piłce do Joveticia, Jovetic z Klose. Klose do Asamoah, który wbiegał lewą stroną boiska, zwiódł mojego obrońcę, no i strzelił na pięć do dwóch. Ostatecznie tak się mecz zakończył. pięć dwa, sześćset pięćdziesiąt sześć monet na moje konto. No i Balotelli ponownie zawodnikiem meczu, już to drugiego mecz, pięć bramek. Zakup się pomału zwraca. A tak wygląda sytuacja w lidze drugiej. Już mam pewne utrzymanie w lidze, jeszcze brakuje mi siedmiu punktów do awansu i mistrzostwa do pierwszej ligi.
No a teraz przejdźmy sobie tutaj do moich aukcji. Jak widać, Pepe sprzedałem dwa egzemplarze z małym zyskiem. Tutaj dokupiłem kilka kart. Rafaela za trzydzieści siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Bardzo dobra aukcja, jeżeli chodzi o kupno. I oczywiście czterdzieści sześć tysięcy. Mam nadzieję, że się sprzeda. Będzie bardzo duży zysk. Zakupiłem również kilka formacji ponownie, ponieważ troszeczkę nie ufałem tej metodzie, ale ostatnio okazała się dla mnie dość nawet pozytywnie skuteczna, co mnie troszeczkę przekonało bardziej do niej i postanowiłem też parę aukcji tam poszukać. Vermaelena zainwestowałem trochę pieniędzy. Tutaj mamy Bertrand z Chelsea, yy, srebrny zawodnik. Też tak przyzwoita cena. Tutaj właśnie on mi da może największe zyski razem z Rafaelem, którego tutaj mam egzemplarz za trzydzieści dziewięć tysięcy kupiony. Czyli że tutaj Rafael i że Bertrand dadzą mi największe zyski w tych aukcjach. Tego Rafaela wystawimy troszeczkę za mniej niż cztery cztery dwa, czterdzieści cztery i pół tysiąca. Zobaczymy. Yy, tutaj ponownie formacja, jak mówiłem, cztery cztery dwa. Tam jeszcze mamy zakupionego Artetę, Jordi Alba na próbę, jak się będzie sprzedawał. Zobaczymy, oczywiście nie najlepsza formacja, jeżeli chodzi o hiszpańską ligę. Oczywiście tam króluje cztery trzy trzy, większość graczy gra przynajmniej cztery trzy trzy. Także no zobaczymy, jak to pójdzie, ale cztery trzy trzy strasznie drogie, wszyscy wiedzą, jak to chodzi, także ciężko wytargać coś taniej, żeby sprzedać je z zyskiem. Ponownie Bertrand, tutaj Pepe ponownie wystawmy sobie na aukcję, który się jednak nie sprzedał, te trzy egzemplarze jeszcze się nie sprzedał. No i Bertrand, tym razem cztery pięć jeden, dość dobrej formacji, tego sprzedam sobie trochę drożej niż poprzedni egzemplarz. A tak to wygląda po czterech dniach. Dokładnie cztery dni trwało sprzedanie tych wszystkich kart i sprzedały się dosłownie wszystkie. Niektóre troszeczkę taniej niż wystawiłem, a niektóre od razu za te ceny, które chciałem. Około dwudziestu paru tysięcy zysku, yy, czyli całkiem przyzwoicie w cztery dni dwadzieścia pięć tysięcy bodajże. Wyszedłem na trzydzieści. Całkiem przyzwoicie moim zdaniem. Także ja się będę z wami żegnał. To na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam wam i na razie.